Cześć! Czy słyszysz tę muzykę? Czy rozpoznajesz tę muzykę? Jestem pewna, że tak, ponieważ Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy będzie grać w tym roku po raz 29. Jest to 29. finał i po raz 29 ja także się przyłączam do akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku, ponieważ ten rok jest taki dziwny, nie można normalnie wyjść z puszką do ludzi i normalnie zbierać albo uczestniczyć w koncertach na żywo, postanowiłam się przyłączyć także w sposób wirtualny. I mam nadzieję, że i Ty wesprzesz Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Chcesz wiedzieć, dlaczego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest tak bliska memu sercu i od zawsze ją wspieram, a od 12 lat z jeszcze większą intensywnością i z jeszcze większym zapałem? Otóż powiem Ci. Kiedyś wspierałam ją, bo czułam, że jest to dobra inicjatywa, że robi kupę dobrego. Widać było, słychać było wszędzie, że WOŚP działa cuda, finansuje różne sprzęty w szpitalach. Natomiast nigdy nie sądziłam, że przyjdzie mi z tych sprzętów skorzystać. Może nie dokładnie mi, natomiast sprzęty, które ufundował WOŚP, uratowały życie mojego syna Oliwiera. Gdy 12,5 roku temu przyszedł na świat, w 32 tygodniu ciąży lekarze musieli zrobić cesarkę, żeby uratować mu życie, ponieważ był okręcony pępowiną, nie oddychał. Jak go tylko wyjęli z brzucha, to Oliwier dostał tylko jeden punkt w skali Apgar, nie oddychał samodzielnie, a ja zamiast usłyszeć radosnego, kojącego wręcz płaczu noworodka, usłyszałam od lekarza, że moje dziecko zostało podłączone pod respirator, ponieważ samodzielnie nie oddycha. Na szczęście, jak się okazało, Oliwier trafił do szpitala, gdzie sprzęt był odpowiedni, odpowiednia szybka reakcja lekarzy i właśnie leżał podłączony do respiratora, na którym było serduszko WOŚP naklejone. Tak samo na inkubatorze, w którym leżał, tak samo było serduszko WOŚP. I gdy Oliwier przez 40 dni leżał w tym szpitalu, widziałam masę sprzętów z serduszkami WOŚP. I wtedy na własnej skórze odczułam, jakie to ważne, to co robi WOŚP, jak wiele znaczy, jak wiele pomaga ludziom, bo gdyby nie te sprzęty, mojego syna nie byłoby dziś wśród nas. Dlatego od tych 12 lat WOŚP wspieram jeszcze bardziej. I w tym roku mam dla Ciebie zaproszenie. Pomóż mi zbierać także na WOŚP. Dorzuć chociaż złotówkę do mojej puszki, do której link znajdziesz tutaj poniżej. Dorzuć chociaż złotówkę. A jeżeli lubisz rysować i malować, to zapraszam Cię także do udziału w warsztatach, które organizuję online. Będą to warsztaty podzielone na dwie grupy. Jedna grupa bardziej dla początkujących, będziemy krok po kroku rysować na Zoomie jeden wspólny obrazek, a drugie warsztaty będą dla osób bardziej zaawansowanych, będzie to bardziej na zasadzie pleneru artystycznego i tam będzie można się spotkać razem, namalować jeden wspólny temat i oczywiście porozmawiać, wymienić się swoimi problemami, doświadczeniem i nawiązać fantastyczne artystyczne kontakty. Także zapraszam Cię do przyłączenia się do akcji Rysujemy, malujemy dla WOŚP. Obydwa spotkania odbędą się wirtualnie na Zoomie. Pierwsze odbędzie się w sobotę 30 stycznia o godzinie 11 czasu polskiego, o godzinie 10 czasu UK, a drugie spotkanie odbędzie się w niedzielę o tej samej porze, czyli godzina 11 czasu polskiego, a godzina 10 czasu UK. Jeżeli jesteś zainteresowany warsztatami, to w opisie do tego wideo znajdziesz także link do mojej strony, gdzie masz wszystkie dodatkowe informacje i tam jest też miejsce, gdzie możesz się zapisać na warsztaty, żebym wiedziała, podasz mi swój adres e-mail i ja Ci wyślę linka do Zooma, tam gdzie się spotkamy albo w sobotę, albo w niedzielę, albo jeśli masz ochotę, możesz uczestniczyć zarówno w jednych, jak i w drugich warsztatach. Wybór należy do Ciebie. Bardzo serdecznie Cię zapraszam zarówno do wspierania WOŚP, jak i do udziału w rysowaniu i malowaniu właśnie w tym szczytnym celu. Ja swoje prace, które wykonam również na warsztatach, także przeznaczę na licytację i dodatkowo te pieniądze, za które zostaną sprzedane, dodatkowo jeszcze wpłacę na skrzynkę WOŚP, także im więcej, tym więcej WOŚP będzie mogła zdziałać. Także zapraszam Cię serdecznie i czekam na Ciebie.